Yo, siemano, z tej strony Berlin i jestem dzisiaj z Szymonem, przywitaj się.
Siema.
Dobra, gramy dzisiaj w Złego Tatę, czy nie pamiętam, jak to się nazywa. Gdzie teraz wchodzimy?
Tu, daj. Chodź.
A nie, bo ty... A, dobra.
Szybko.
No i dobra.
Szybko akurat leci.
Dobra, już się teleportujemy, a więc lecimy z tym.
O.
To podobno jest ciężkie.
No.
Słyszałem, ale słyszałem, że podobno jest ciężkie.
Serio? Tego nigdy nie grałem, wiesz?
Ja w to kiedyś grałem z kolegą.
No to jest...
Drugi chapter to już się nie da przejść. Jeszcze pierwszy to jest... Ej.
Nie umiem, nie umiem grać, nie umiem.
Ej, coś ci powiem.
No.
Patrzysz?
Jak? Jak ty? A. Wiem.
No dobra.
<laughs>
Dobra. Zamykaj te drzwi. Gdzie jest ta Astar? Dobra, musimy
Posprzątać.
oczyścić dom.
O ty. To mnie nie pozwala.
<laughs> Uuu. Melemon. A, no i jeszcze generator będzie trzeba dolewać. To jest <coughs> trochę ciężkie.
Ja nigdy tego nie grałem, więc ja to nie wiem.
Na szczęście wodę tutaj mamy akurat. Blisko tutaj mamy wódkę. Jedzonko mamy w kuchni.
O!
Jedzonko mamy w kuchni.
Ale co, wódkę?
Dobra, zamknij.
A i mamy śniadanie zrobić.
No ty nie umiesz, patrz. Musisz wyjąć makaron i ugotować makaronik.
A makaronik, makaroni, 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 makaroni. Bombombini, guzini. Bombombini, guzini.
No i masz gotowany makaron. I dajesz tu.
Ale zrób może więcej, bo...
No wow. Szymonku. Trzeba zrobić więcej.
Ale więcej, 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 więcej. Zrobimy jeszcze więcej.
Kurde! Jaki ja jestem walnięty. Musi być dla taty, dla całego stołu.
I. No.
Alleluja, alleluja, alleluja. Ty, Szymon, a wiesz, co ja ci powiem?
No. Dobra, chodź.
Nie. Poczekaj, bo ja muszę też ugotować. Dobra, gotuje się, gotuje się. A! A, tak w ogóle, weź sobie Ej! Ej! Halo. Weź sobie
No.
jeden surowy makaron sobie weź.
Nie, patrz, ja mam. Nie surowy. Ale pójdę po surowy.
O, no właśnie, trzeba sobie zrobić niesurowy. Zrób sobie taki niesurowy. To od razu nie będziemy musieli iść, tylko będziemy od razu mieli.
Refill generator.
Dobra.
Herławizacji.
Dawaj. O nie! Tato, nie otwieraj.
Co to?
<laughs> Tak.
Oj, ktoś.
Tak, zastanawiam.
Kto to jest?
<coughs> Dawaj, ho. O, telewizję możemy pooglądać.
Czekaj.
Ale pamiętaj, upewnij się, że śpisz już o 10. Ta, a my właśnie nie możemy spać o 10.
Czekaj, wyłączę internet.
Dobrze, tato, ja pooglądam. No nie wyłączę internetu. Dobra, idziemy do pokoju.
Dostałem A minus. Ja dostałem A minus i ty też dostałeś A minus.
Za co? O!
No patrz, ja dostałem A minus, a ty też dostałeś A minus.
Mamy klimatyzację.
Włączaj klimatyzację, a nie.
Mamy klimę!
Pokaż. Gdzie?
Klimę mamy w pokoju.
O, patrz, ale fajny! Jumpscare. Pokaż klima. Gdzie jest klima?
No na górze. Tu gdzie ja.
Czekaj.
No patrz, klima normalnie wieje.
Zrobię. O kurna.
Dobra.
Is LED.
Ja idę na komputer sobie jeszcze pograć.
Turn on internet. Muszę wyłączyć internet, czekaj.
To idź wyłącz.
Znaczy włączyć, sorry. Telefon muszę znaleźć. Look to telefon. O. X, V, A. E, C, R, C. Okej. A, musi być całym nowym.
Ty w ogóle pod V masz latarkę.
Pozamyka. No wiem, wiem, wiem. Musi być całym.
Czemu wyłączyłeś światełka?
Całym dniu. No trzeba światła powyłączać.
Boję się i idę spać. Boję się, boję się. Boję się. Boję się, boję się. O! No gdzie jesteś? Szymon?
Czekaj.
Szymon? Szymon, Scary Daddy po ciebie idzie.
Czekaj.
Nie wiem, gdzie jesteś, ale wiem, że cię Scary Daddy. <coughs> Gdzie ty jesteś?
Gdzie ty jesteś?
Ja idę na samą górę. A ty? Coś?
Ale chodź, bo musimy wszędzie pozamykać światło.
No, no, no. Dobra. Gdzie ty jesteś? A, Wi-Fi! Włączam router.
Turn off, a... Ale...
O kurde.
Trzeba sobie wszystkie zasłony.
Ale w domu trzeba wszystkie światła wyłączyć, do gdzie się pali.
Jest. Teraz kartany trzeba.
Zasłony, zasłony, zasłony.
Open. O, dobra.
Ty no chodź mi pomóż. O! Weź odpal telewizor.
O, moja mama.
Moja też. Weź odpal telewizor.
Nie mogę.
Jak to nie ma?
O. Here the left.
O! Nie! Halo, żadne FBI! Żadne FBI!
Rozumiesz coś z tego?
Nie. Ale słucham.
Ja też.
A.
Nudna ta telewizja.
Czekaj chwilę.
Tata! O, jakieś FBI?
Oj. Open the door and check your door.
Czy twój tata...
Dad. O kurde. Go to bedroom and check the computer. Check your dad.
Czy twój tata coś... Czy twój tata puszcza bąki?
Nie. Co to było?
Idź spać!
O co chodzi?
Po prostu się nie ruszaj. Idź spać i możesz na niego patrzeć. Siema, bratku! Tatku, tatku, zamknij nam drzwi. Proszę. Dzięki. Ej, dobra, Houston, mamy problem.
No.
A! Jak tata śpi i na przykład potrzebujemy podlać, to musimy na kucaka. Którym się kuca? C.
Tak. Lub Cyryl.
Albo center.
Ej, co? The survivor then...
Idź spać. A ty masz odpaloną latarkę?
Nie.
Tak. Czemu on podskoczył?
<laughs> Mam podpaloną. Podpaloną. O. O co chodzi?
Tata poszedł. O kurna!
Co trzeba zrobić? Nie wiem.
Chcesz wejść do przedpokoju? Znaczy tam, gdzie tata śpi? Musisz to zobaczyć. Zejdź po schodach, tak na chwilę. Tak na chwilę.
Ja wiem, co to jest.
Nie, ty nie widzisz.
Oj!
Oj. Przecież zasłoniliśmy roletki.
Tak. To?
Actually, just like crazy.
Możesz?
Poczekaj. No ile ten tata śpi? Tata śpi, tata śpi, tata śpi.
The generator?
Tak.
Co chodzi?
Chodź. Teraz powoli.
Go to sleep!
Od razu potem idziemy naprawić generator. A i tak w ogóle sobie zjedz generator.
O! <laughs> Co zjedz generator? Czemu?
O!
Czemu mnie bije?
O! Tata mnie złapał.
Też mnie złapał. Aru Walenta.
Dobra.
Tak robi.
Dawaj. No.
Jeszcze raz?
No nie wiem, no. Możemy. Pod kontencik.
Dobra, jeszcze raz musimy to zrobić, bo nam nie wyszło i jeszcze raz trzeba zrobić.
Tak.
Gdzie ty jesteś?
Tam, tam gdzie wcześniej.
Powiedz mi. O, kurde.
<laughs>
O. A, jadę.
Get inside.
Pojedziemy.
Nie! Ja chcę prowadzić. <laughs> Jak ty prowadzisz? Ja nie mogę tu wskoczyć.
S, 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 S. I co? I co?
O ty.
Pan czekaj.
Uff. Dawaj spocenie power be full.
O, chapter. A, czekaj, ja ci pokażę. Czekaj. Ty rób.
Ej, Szymon.
No. To.
No dobra. To było troszkę cringe. Zapal światła.
Nie.
No po co zapalasz te światła? Będziemy mieli na szybkość. Patrz. A. To też sobie zamknę.
A nie, nie musisz dla całego stołu. Musisz dla taty i dla siebie.
No wiem, ale lepiej, jeżeli będziesz cały stół, jeżeli tu przybiegniesz, to możesz zjeść, jeżeli nie będziesz miał. Jestem mądry. Chyba. Ale robimy dalej, robimy dalej, halo, halo. Robimy dalej, robimy dalej. Większe dania, większe dania. Że tata może zbuntować.
Ej, bo ty masz więcej makaronu niż ja.
Nie.
To jest niesprawiedliwe. Tata już zjadł?
Ja zeżarłem. Czekaj.
Ja nie potrzebuję. Dobra, potrzebuję jedzenia. I to potrzebuję mega ekstremalnie. I teraz nałóż tu. Nałóż tu jedzenie. Zapal te światło, ty parówo.
Tutaj zapalę, ale wszędzie już będzie gaśnięte. I'm for to this, this, see. <laughs> Halo, no co tam? Bo ja...
No dobra, no już zjadłem z tatą obiad.
Dinner.
Usiądź. Usiądź. To. Bo... Wpierdzielaj to. O.
O, aj.
Dobra, teraz tu... Zapal to światło. Szymon, no, zapal to.
Szymon, ugotuj ten makaron. Szymon, ugotuj ten makaron.
Jakie bombo gliat. Okej, ugotuję ten makaron. Nie, nie ugotuję tego makaronu. Nara. Idę stąd, nara.
No zapal te światło, ty parówo.
Okej, okej, tato stary. O, ale ładnie, o. Obraz.
Ty, a co jakby spać przez całą noc?
O.
Ty, ale to bez sensu.
Air Tonger. Conditor. Ja, co to jest? Ja zapomniałem. Co tu trzeba zrobić teraz? A jeszcze tu.
Włącz klimatyzację. Umiesz czytać?
A, dobra. To nie umiem czytać. Kondi... Turn on...
No kurde.
A. Może... Nie zapalaj żadnego światła, mam to gdzieś. Będzie szybciej.
Czemu ja jeżdżę miotłem po łóżku? Ja idę spać.
Router, co router?
Ja idę spać.
Palić. Dobra, idź spać. To jeszcze telefon muszę.
Nikt tak...
Cyk. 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 Leć na dół.
Dobra, ja idę spać.
A to ja sam mam pracować.
Tak, masz sam pracować. Pracowniku.
Ja tak nie pozwolę.
Pracownik miesiąca.
Oj. On TV.
O Jezus, i teraz trzeba znowu słuchać jakiejś wiadomości FBI.
Okej, idę stąd. Idę spać. <laughs>
No ja też. Idę sobie patrzeć na kompie. Guten Morgen. A ty co tam odwalasz? O, przepraszam za mój kaszel. Dobra, tańczymy.
Hihihi. Ta? Taki cwaniak jesteś?
Open the door! Czekaj.
Taki cwaniak jesteś?
A ja się śmieję, chłopie. No i zobaczyć, jak się śmieję. Dobra, komputer! Check this out. What doing? Oj. Go to sleep. Okej.
<laughs> Weź to.
Siema.
Ty, a weź tak cały czas leż.
Jak tam?
A weź tak cały czas leż. Nie no dobra, pod kontencik.
Ty se leż.
To by było za nudne.
Survive the night? Co? A, dobra, to. To ja wiem, no, już wiem to o tym. Że tata mój jest, no niestety,
Zły.
To jest. O! O! <laughs> O! Czekaj. Oj! Oj! O, ja pierdzielę. O, no, fajnie. Otwieraj to! No, co tam?
Sprawdzanie, czy idzie spać. Dobra, chodź naprawić generator, chodź za mną. Tylko po cichu, w walcu. Najpierw się napij. I tak w ogóle zjedz sobie makaron.
Nie mogę.
Czemu? A, dobra, bo to trzeba.
Nie wiem.
A ty co za Pokémon?
Survive the night. Weź go. Weź go tam. Zamknij.
Dobra, uciszenka z tego. Dobra, chodź na dół, ale po cichu.
Po co? O, fajnie.
Bo musimy naprawić generator przede wszystkim. A poza tym my jesteśmy głodni. Także od razu, jak pójdzie sobie, to idziemy na dół. I dopiero jak będziemy na schodach, to kucamy. Naprawiamy generator i idziemy zjeść. Poczekaj, jak się skończy ten, że idź spać.
Go to sleep. Idź spać.
Dobra.
Okej.
Go, go, go.
Wary, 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 wary. Na, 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 na. Oła. Trzeba być cicho? A tak to się nie obudzi? Oj. Oj. Oj! Dadam.
Patrz, jak to masteruję to.
Dostałem heada. Jak? Jak ty to?
Wymasterowałem go!
Ja już się boję.
Ej, ja cię chyba mogę ożywić. Ja cię chyba mogę ożywić. Dobra, idę cię spróbować ożywić.
Widzisz?
A, nie da się. Dobra.
No. Chyba dzisiaj to na tyle.
No, chyba tak.
Chyba.
To chodź na respa.
Przez 3 tygodnie, prawie 4.
Dobra, chodź na respa.
Ale później tak.
Szyszę. Dobra. No chodź.
Ej, zarąbałeś!
No. To siemanko, bajo jajo. Szymon, pożegnaj się.
Nara.